Siema moi widzowie, w dzisiejszym odcineczku, <coughs> przepraszam, mamy przygotowane dokładnie 40 ticketów, 45 ticketów o wartości biliona G. Ale się pewnie zastanawiacie, Firek, gdzie użyjesz tych ticketów? Mamy coś takiego jak w Exclusive Shopie Raffle. Raffle. Nie mogę sklepu włączyć. Więc będziemy wkładali po 5 ticketów na każdego rafla. Nie wiem, czy ja to dobrze mówię, czy nie. Kurwa, jakby taki gargantuan siadł. Rainbow Shiny, kurwa. Mi się wydaje, że jak będę już coś tam zarabiał potężne jakieś gemy, tak z bilion gemów w dzień, to będą większe openingi, tylko po prostu no nie jestem w stanie więcej gemów, no, kupywać więcej gemów. Dlatego też postanowiłem, że stworzę nowe konto, na którym będę tylko openingi. Więc bo tak dwa konta do wszystkiego, no to to też jest takie bezsensowne. 260 tysięcy tokenów, nie mamy żadnego dobrego peta, kurde. Więc widzimy się, jak po prostu już się to skończy. Siema widzowie, już jesteśmy. Za niecałą minutę ma być właśnie ten raffle. Więc już czekamy na wygranie zwycięzcy. Chociaż tego Titanica jednego, no Preston. I to nie jestem ja. Byłem pierwszy, kurde no. Chyba.
Więc mam nadzieję, że po prostu da mi tego Titanica za poświęt. A w sumie zaraz. Dobra, widzowie, widzimy się za kolejne 20 minut. Albo wiecie co, widzowie? Lecimy z koksem. Kurwa, bilion gemów przejebałem. No bo ludzie tutaj z 25 gości dropną Titanica Golden. Z jednego, kurwa, 7 godzin ma Titanica kolejnego, kurwa, z, nie wiem, z 1600 Rainbow Shiny. Ludzie z jednego tokena, kurwa, dropili to. Więc ja też muszę dropnąć tego pierdzielonego tokena. Więc też muszę tego Titanica dropnąć. Jak nie dropnę, koniec, trudno. Siemam jeszcze raz, widzowie. Dzisiaj, teraz jesteśmy przed losowaniem na Titanic Peta. Titanic Peta, dokładnie. Nie wiem, musiałem sobie powtórzyć, co ja powiedziałem. Proszę, no daj tego Titanic Peta. Proszę, ja ciebie bardzo chcę. Kurwa. Ja chcę tego Titanica bardzo. Naprawdę. Ja tego Titanica bardzo, bardzo chcę. On kurwa lata ten skurczybyk, więc on nie kosztuje. Czy jego rap skoczył o 5B wyżej? Naprawdę. Naprawdę? Czy rap jego skoczył o 5B wyżej? Gemów? Bo on chyba kosztował 9. Czy to nie ten? Chyba że Gargantuan kosztuje tyle, no to nie wiem. Więc proszę tego Titanica.
To będzie mamy jednego Titanica z 84. Co ja robię ze swoim życiem? I chuj. Śmieciu. Dobra, koniec video. Nie wiem, no, zostawcie suba, lajka i elo.